Kiedy włączyłem starą kamerę do niani, na karcie pamięci zobaczyłem folder nagrania 2. Nie istniał jeszcze godzinę temu. Pierwsze wideo. Pokój mojej córki. Noc, cisza, tylko jej spokojny oddech. Drugie, kamera stoi bliżej jej łóżka, jakby ktoś ją przesunął. Trzecie, kadr skierowany na drzwi. Otwierają się powoli, ale nikt nie wchodzi. Czwarte, już zrobione z wysokości, jakby ktoś unosił kamerę tuż nad jej głową. Piąte wideo zatrzymało mi oddech. To był mój salon. Nagranie sprzed 5 minut. Widać mnie, jak przechodzę obok stołu, kompletnie nieświadomego obecności kamery. Szóste. Korytarz prowadzący do mojego pokoju. Drzwi uchylone. Słuchałem własnego, przyspieszonego oddechu, jakby nagranie wiedziało, co czuję. Siódme wideo zaczęło się samo. Nie dało się go wyłączyć. Czarny ekran, a potem powoli pojawił się tekst: Jestem w środku. Uśmiechnij się. W tym momencie w monitorze odbiło się coś za mną. Coś, co też się uśmiechało.